Didn't even get to cross.
Hej, cześć, witajcie moi drodzy widzowie, z tej strony TaksiZRT. Słuchajcie, na początek chciałbym was poinformować, że dostałem tą itemkę z misji. Tak, to jest, słuchajcie, z misji. To jest popieprzone, wiem, nie wiem jakim cudem ja ją dostałem, ale dostałem ją z misji. Wrzucamy sobie ją do e, W C K. No a tutaj dla, dla naszego, mm, dla naszego tasie trafiła, dla naszego woja. Dobra, to woju nakładaj. No i teraz będziemy jeszcze poziomki rozdawali, słuchajcie, naszym ziomkom. Tak. Trzeba im troszeczkę się porozdawać tego wszystkiego. O, ten ma w ogóle sto pięćdziesiąt jeden. Dobra, e, słuchajcie, witam was w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy Razem w e, Shakes and Fidget. Dokładnie tak, z tej strony Taksi, to już chyba e, raczej wiecie. E, teraz tak, zobaczymy, czy jest coś w zbrojowni. W zbrojowni nic nie ma. Dzisiaj skończyłem, jak widzicie, wszystkie misje, mam już ustawioną wartę. E, w gabinecie magii też nic nie ma. W sumie, więc to jest raczej peszek. No, ale cóż, no. No to, to, takie, takie życie jest niestety. No dobrze, ale e, przez to, że nic nie ma tutaj, to możemy sobie chyba zainwestować. Załóżmy, no nie wiem, możemy sobie to kupić za pięćdziesiąt tysięcy. O, możemy sobie to kupić. O kurde! O kurde, lepszy od mojego. No i teraz co? No nie sprzedam tego, to nie ma takiej wartości jak to. Chociaż czekajcie. E, to mi się kończy za dziewięć... A, dobra, czyli jeszcze dzisiaj to kupię. Okej, dobra. Chociaż tyle. Czyli dzisiaj to będę miał. Dobra, dla naszego zwiadowcy wytrzymałość. Tutaj już jest wytrzymałość, a tu jest ta... O Jezu, no to co? Wrzucimy sobie do W C K i miejmy nadzieję, że hole, hulaj dusza, jakaś inteligencja i zręczność dla wojownika. No zajebiście, zajebiście. No to teraz pojechaliśmy po bandzie. Eee... O! No, ale spoko, no chociaż tyle, dobra. E, dobra, dobra. E, I rozdamy sobie komuś poziom, naszemu Magusowi chyba możemy. Tak, dobra. E, no i oczywiście nie pokonamy tego Kukiza teraz. Teraz jeszcze go nie zwalczymy. E, słuchajcie, od wczoraj dostałem od was siedemnaście wiadomości, tylko oczywiście wszystkie przeczytam pod koniec odcineczka. E, dos-, doładowałem sobie troszeczkę grzybków, bo mi zostało na e, PaySafeCardzie, więc pomyślałem, żeby po prostu, e, żeby po prostu to wykorzystać, żeby to nie leżało, tak? Bo później albo zapomnę, albo to wypieprzę, albo coś. E, dobrze, zaatakujmy sobie może Restive. Powinienem wygrać z tego względu, że mam siedemset więcej zręczności i hity trzy razy większe. Ja walę z normala tyle, co on skryta.
No ale wiadomo, że różnie to w tej grze bywało. Niejednokrotnie. Nie no, wygram, wygram. E, dobra. Jestem na pozycji, słuchajcie, czterdziestej siódmej, czyli o top pięćdziesiąt oczywiście walczymy, walczymy, walczymy. E, I jesteśmy w trakcie tego walczenia o te top pięćdziesiąt, więc spokojnie, spokojniutko, mamy czas, powolutku, luzik, nie? E, dobra, zbrojownia i gabinet magii, słuchajcie, to tutaj już nie mam w sumie nic do zobaczenia, bo nie trafiło się, no to się mówi trudno. E, stajnia. Stajnia oczywiście też nie, grzybiarza. Na grzybiarza, słuchajcie, też już nie ma co polować. E, I u grzybiarza też nie mam czego e, szukać. Teraz tak, postać. Nasza postać rozwija się prawidłowo, lecimy w dobrym kierunku, prawie cztery tysiące sto zręczności, mm, trzydzieści dwa procent szansy na kryta, e, dwie, dwa miliony sto H P, sto tysięcy H P. No i lecimy dalej, słuchajcie, i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej, i będzie, no rozwijamy się, po prostu się rozwijamy. E, i to się liczy, to się liczy, dobra. E, teraz tak, poczta, a no tak, pocztę miałem zostawić, wbijamy sobie do gildii e, i już piszę do nich. Siemanko, nagrywam, pozdro al. Pozdrawiam wszystkich, słuchajcie, to jest godzina trzynasta pięćdziesiąt siedem, ja za chwilę wychodzę do szkoły. E, kolczasta pokraka, tutaj udało mi się poko-, trochę jej zabrać, sporo jej zabrałem chyba. E, powoli, słuchajcie, już będziemy dawać radę, chociaż no jeszcze tak z dwa tygodnie i już powinniśmy ją ubić, bo na razie jeszcze nie jest w naszym zasięgu, ale spokojniutka wasza rozczochrana, spokojniutka wasza rozczochrana, chłopaki. E, dobra, nacierajmy może na bestię, słuchajcie, zobaczymy, ile jej zabierzemy. To, to jest ten dwusetny poziom, wciąż nie zapominajmy o tym. I no ciężko jej cokolwiek zrobić w tym momencie, ale jak widzicie, sporo uników robię, to, to, to się liczy. To się, słuchajcie, liczy w dużej mierze, w bardzo dużej nawet bym śmiał, śmiał, śmiem twierdzić. No ale okej. Dobra, lekka popitka, jeszcze sobie strzelę. Wasze zdróweczko, moi drodzy widzowie. No ile ja jej tam zabrałem? No znowu, słuchajcie, znowu jej zabrałem malutko, malutko. dziesięć procent jej zabrałem, no to na pocztę się nagraj. Tak, tak, dobra, dobra. No, pozderki od Salvo, Ethiel, my również pozdrawiamy od... My, znaczy... <laughs> również pozdrawiamy. E, no, ja też was pozdrawiam, chłopaki, dziewczęta. E, dobra, teraz tak, mamy tysiąc dwadzieścia siedem grzybów. Coś można by było z tym robić. Jednakże, słuchajcie, ja wiem, że ja tego nocnego trolla i tak nie ubiję. O, to jest, słuchajcie, twardziel, to jest mięśniak, to jest po prostu kupa mięśni, ale spróbujmy, spróbujmy. Kto teraz, słuchajcie, trzyma kciuki za Taksiego? Ja trzymam kciuki za Taksiego. Wszyscy trzymajmy teraz kciuki za Taksiego, a nuż może mm, e, zrobi się jakiś cud, słuchajcie, i ogarnę go. Chociaż powiem szczerze, mm, czasem bywa tak, że on po prostu robi więcej bloków niż ja uników. To jest, słuchajcie, dość nietypowe. No, ale dobra. Na razie, na razie jest jeszcze w miarę, w miarę gites. Jesteśmy na dobrym torze.
O, już tutaj poniżej dwóch milionów zjechaliśmy za pierwszym razem w pierwszej walce. E, to dobrze, słuchajcie, to dobrze. Aj, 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 aj. Żeby nie ten unik. No słuchajcie, on z czasem zaczyna mi walić po tak duże liczby, że to jest po prostu massacration education, massacration lewakos, pizdos nad głowos. E, dobra, mm, powiem wam szczerze, no to, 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 nie mam z nim szans na razie. On mnie po prostu tutaj kara na każdym kroku i on mnie kara jak... Kara mnie jak, nie wiem, jak nauczycielki złych uczniów. No powiem wam szczerze, do trzech razy sztuka, chociaż w tym przypadku to ja nie wiem, czy nawet w to warto wierzyć. Więc raczej bym powiedział, że średnio z tą sztuką. Ale dobra, no spójrzmy, no spójrzmy, co się dzieje. Ja dostaję już chyba trzeci kryt dostałem w tej bitwie. E, spróbujmy jeszcze raz, no bo wiadomo, kto nie ryzykuje, ten nic nie zyskuje. On ma sześćdziesiąt poziomów, słuchajcie, więcej ode mnie. To jest sporo, to jest zbyt dużo chyba. I tą przewagę tutaj naprawdę widać. I to porządnie ją widać i dostaje w trymbol i to ostro. No. Także wiecie. Cóż. Coś tam zacząłem unikać, ale pod koniec bitwy to, to sobie mogę. No ale przynajmniej zjedziemy poniżej tych... No zjechaliśmy poniżej tych... Czekajcie! Czekajcie! Oh fuck! Ale widzieliście to, jaki comeback był? No z trzech miliona na, na dziewięćset tysięcy, no to coś niesamowitego. No i słuchajcie, spójrzcie, on już walnął dwa bloki, a zero uników. Trzeci blok, e, trzy bloki do zera uników, na razie jest, dobra, trzy do jednego. Eee, dalej, trzy do, cztery do jednego. Dobra, wciąż cztery do jednego. Słuchajcie, cztery bloki, jeden unik. Czy to jest po prostu normalne? Czy to jest normalne, gdy zwiadowca walczy e, z wojownikiem? Dobra, jeden dla mnie, jest jeden do zera dla mnie. E, będziemy tak liczyć, dwa do zera dla mnie, trzy do zera dla mnie, trzy do jednego, cztery do jednego. Dobra, ale na razie jeszcze jest git. pięć do jednego. No i tak powinno sześć do jednego, tak powinno być zawsze, słuchajcie, siedem do jednego. E, I lecimy dalej. No i już tutaj, no i już w trymbol. siedem do jednego, ale tak powinno być zawsze, a nie, że on robi, słuchajcie, cztery bloki, e, a ja zero uników, no to to coś nie gra, tak? jeden do zera dla mnie jak na razie. dwa do zera dla mnie. trzy do zera dla mnie. cztery do zera dla mnie. No dawaj, dawaj uniki. cztery do zera, słuchaj, to, to jest malutko, to jest mało. pięć do zera, dobra. sześć do zera. No i niestety, słuchajcie, no ja jestem w stanie zabrać mu już, już końcówka mu zostaje czasem, a ja i tak nie daję rady. Okej, słuchajcie, atakujemy go już naprawdę po raz ostatni. Nie chcę już się tutaj z nim trudzić i marnować na tego grzyba, na tego grzyba grzybów, bo to nie ma sensu. Po prostu to nie ma sensu, to się mija z celem. Ja się jeszcze napiję.
No spójrzcie, no, no, no nie ogarnę go. No gdzie bym chciał. On po prostu robi za dużo bloków, ja za mało uników. No i nie, nie, nie ogarnę, no nie da się, nie da się. Chociaż, no czasem już taką mam nadzieję, że a nuż, a nuż może, a nie, ale nie, no, no i później niestety nic z tego nie ma. E, no dobra, słuchajcie, e, panowie i panie, mm, nic tutaj nie ma w twierdzy dalej. Loż, lożków, słuchajcie, nie pokonamy, a do tego nam jeszcze bardzo wiele brakuje, chociaż raz możemy tego człowieka piernika zaatakować. Chociaż to tutaj się mija w sumie z celem, ale dobra. No tak, no ni-, nic nie jestem na razie mu w stanie zrobić. E, no to zapraszam was na czytanie wiadomości. No słuchajcie, teraz te osoby, które lubią czytanie wiadomości, zostaną, a te, które nie lubią, niestety e, pewnie sobie pójdą. E, no dobrze, no to czytajmy. E, pozdro dla ciebie, ziomuś, Defaxik, pozdrawiam ciebie również, dzięki. E, siema, pozdrowisz mnie na odcinku, proszę, Trozo, pozdrawiam cię, nie ma problemu. Pozdrowisz mnie na odcinku, Dotrin, pozdrawiam cię. Pozdrów mnie na odcinku, Andreas, pozdrawiam cię. Lecimy dalej, pozdrów na odcinku, Łukasz dwa dziewięć, pozdrawiam cię. Pozdrów na odcineczku, please, i powiedz coś o moim uzbrojeniu. Ech, masz dwudziesty poziom, co mam powiedzieć o twoim uzbrojeniu? Nie jest do dupy. Elo, oglądam cię, pozdrów na odcinku. E, dziękuję, pozdrawiam cię. Elo Taksi, widzę, dajesz radę, pozdro gnom. No oczywiście, no, na razie daję, ale zobaczymy jak długo. E, cześć, to ja Dawid, ja też nagrywam Shakes, ale ty jesteś w to Cox. Dziękuję, pozdrawiam ciebie. Wspomóż naszą gildię, please, nie pomagam żadnej gildii, bo później wszystkie by chciały. Pozdrawiam. Pozdrawisz mnie na odcinku, oczywiście, Jusydl, pozdrawiam cię. E, Agorio okazało się zajebiste w twoim wykonaniu, pozdro sześćset al, dziękuję, dziękuję, pozdrawiam cię. E, siemka, pozdrowisz? Ja tak, no pozdrawiam cię, nie ma problemu, super robisz filmy Shakes and Fidget, to oby tak dalej i pozdrawiam cię. Dziękuję ci, Wiktorze, dziękuję, jak pan tak może, panie Wiktorze. Dobrze, lecimy dalej. Mam dobre E Q jak na swój level, jak na swój level na pewno masz dobre E Q. Pozdrawiam cię, bot łucznik i niestety nie mogę tego wszystkiego sprawdzać. Mm, Mixołaj, e, pozdrów, pozdrawiam cię, mistrzu, pozdrawiam cię. Nightmare Biceps, już pięćdziesiąty szósty poziom, ale powodzenia w topce, fajne filmiki, sto pięćdziesiąty szósty, o to chodziło, tak? No, dziękuję, dziękuję. Mm, dalej, e, na poczcie się nagraj, dobra. E, powiem tak, chłopaki, dziewczęta. E, powoli zapraszam was na kolejny odcineczek, za trzydzieści sekund oczywiście jeszcze sobie kogoś zaatakujemy. E, nasza postać się rozwija, powolutku, słuchajcie, powolutku kroczymy do przodu. Mam nadzieję, że w końcu po prostu mi się uda to wszystko ogarnąć, ale wiadomo jak to czasem bywa. Czasem daje radę, czasem nie daje rady i w sumie tak pół na pół. E, słuchajcie, mam nadzieję, Mam nadzieję, że w końcu uda mi się po- pokonać tego trolla. Bo ten troll tutaj tak wadzi, tak mąci, słuchajcie, tak mąci, no że po prostu to jest niewyobrażalna sprawa. O, czekajcie, dobra. Dobrze. E, słuchajcie, no i oczywiście teraz będę postarał się już, już powoli ulepszać, kupywać wszystko dla naszych ziomeczków tutaj. E, no i myślę, że, że ogarniemy jakoś, że jakoś ogarniemy. E, kupię jeszcze o to. O to jest, to jest sponio, to jest po prostu sponio. I sobie to weźmiemy, to jest lepsze od naszego. No i daję oczywiście troszeczkę więcej. No i się nam przyda, a to dla, rzucimy dla naszego y, maga. No i będą, będą zyski, słuchajcie, mamy zyski i jest git. E, no to co, już możemy atakować, więc zaatakujmy, mam nadzieję, że wygramy. Tylko kogo by tu zaatakować? No dobra, zaatakujmy tego koleżkę. Co prawda mam mniej e, od niego zręczności, ale chyba powinienem wygrać, co? E, więcej mam, o dużo więcej e, procent szans na, na kryta. E, mam więcej e, życia. No i ogólnie powinienem może wygrać, chociaż już zaczynam nie trafiać. No i jeszcze jeden strzał, jeszcze jeden strzał, taksi, tylko żeby trafić. Super, trafiony, zatopiony, jak to mówią. No i cóż, jestem na czterdziestej piątej pozycji. No, jeszcze, jeszcze brakuje do top trzydzieści. Chociaż do top trzydzieści to co? Tutaj jest... O, w sumie, w sumie to mogę walczyć i o top trzydzieści, no. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejny odcineczek. Trzymajcie się wszyscy bardzo, ale to bardzo mocno. Nasza postać nam się rozwija, ja dotrzymam, słuchajcie, tego, żeby ona nam się rozwijała jeszcze bardziej. No i trzymajcie się, Taksi Z R T, piona!
Didn't even get to cross.